Cześć kochanie, dzisiaj bardzo późno do Ciebie przychodzę, ale jest to związane z tym, że narodził się w mojej głowie pomysł i tak oto jesteśmy z powrotem w domu. Powinniśmy dopiero wyruszać jutro rano. Natomiast wiesz, ta moja historia, bardzo krótka, prozaiczna, ale dająca wiele do myślenia, wiesz, dała mi wiele do myślenia i chciałam się z Tobą podzielić właśnie tą moją historią, bo to nie było wcale tak, że wstałam dzisiaj rano pełna werwy, o super, pakujmy się, jedźmy do domu. Nie, w ogóle nie. Poszłam spać bardzo późno, przyznam się, że około 2:00, ale niesamowitym prezentem od tej nocy było to, że w miejscu, w którym się zatrzymaliśmy, zaraz obok jest piękny las. Zresztą widziałeś te nagrania, prawda? I wiesz co, w tym lesie było mnóstwo saren. I te <laughs> syreny prawie że. I te sarny wychodzą na drogę, wychodzą tam przed domy. I wczorajszej nocy siedzenie tak późno opłaciło się do tego. Wcale jakoś specjalnie na to nie czekaliśmy. Natomiast sarna podeszła pod okna naszej kuchni. I to było niesamowite doświadczenie. Takie bardzo, bardzo spokojne. Bardzo byłam za nie wdzięczna. Natomiast przez to siedzenie w późną noc nie wstałam dzisiaj wcale wcześnie rano. To znaczy, no wstałam, <laughs> ale byłam lekko nieprzytomna. I naprawdę nie miałam zamiaru jechać. Ile to myśmy jechali? No prawie 300 mil. Gdzie dla mnie, takiego kierowcy, który dopiero wypuszcza się w takie trasy, nie wiem, no na palcach jednej ręki można to zliczyć, to jest naprawdę sporo osiągnięcie. I teraz czemu ja o tym chcę mówić? Nie dlatego, że teraz już wszystko na Facebooku o wszystkim będę mówić. Nie, ale chciałam Tobie pokazać, że naprawdę czasami to nie jest tak, że musisz być ucha, ucha, pełen siły i wigoru, tak, bo teraz to robimy. Nie. Czasami od idei, od pomysłu, który się pojawi w Twojej głowie, do jego wykonania, naprawdę droga nie jest jakaś taka właśnie pełna staminy i takiego <laughs> nie. Czasami jest tak, jak w moim przypadku, że wstaniesz o tej, no przyznam się z ręką na sercu, że to było już późno, około 11 w końcu się z tego łóżka zwlokłam. Ale byłam wypoczęta i tak sobie myślę, sprawdziłam prognozę pogody, że jutro w tym miejscu, z którego mieliśmy <clears throat> wyjeżdżać, przepraszam, trochę mi w gardle zasycha, Miało strasznie padać. No jak ja sobie pomyślałam o tym pakowaniu z dziećmi, mamy taką fajną, wielką torbę na bagażnik. Gdzie na bagażnik? Na dach. I jak ja pomyślałam o tym pakowaniu w tym deszczu, o tym jechaniu w tym deszczu, o tych przystankach w tym deszczu z psami na zewnątrz, to pomyślałam sobie, a może by jednak to zrobić inaczej, może by to zrobić dzisiaj, spakować się powoli, kiedy wyjedziemy, to wyjedziemy, nie będzie jakiegoś takiej presji czasu, że musimy, bo tam check-out jest o konkretnej godzinie, że musimy opuścić to miejsce, w którym byliśmy o konkretnym czasie. I wiesz co, tak bez spinania tyłka, po prostu w miarę na spokojnie, o ile to może być, z trójką dzieci, każdy z innym nastrojem, każdy jest takie inne, jest piękne w tej swojej inności, do tego pieski, no i to wszystko do ogarnięcia. I wiesz co, to się udało. A czemu? No właśnie to jest ta prozaiczna prawda, że często ja coś chcę zrobić, nie wiem, czy ty masz tak samo, ale ja chcę coś zrobić i a nie, abo, i zawsze tam się jakieś abo pojawia, tak? I to mnie zatrzymuje. I ja mam na tej swojej liście fajne rzeczy do zrobienia, których nie robię od roku, od półtorej, czasami nawet więcej, ale cicho, o tych ci nie powiem. No ale kto tak naprawdę może to zrobić? No ja, bo rzeczywiście od pomysłu, który się pojawi w mojej czy twojej głowie, do jego wykonania naprawdę trzeba po prostu wziąć tyłek w troki, niekoniecznie huha, huha, ale po prostu w swoim tempie iść do przodu i działać. I efektem tego na przykład my jesteśmy dzisiaj w domu, czego kompletnie nie planowałam, jak myślałam o wczorajszym dniu i zamykałam wczorajszy dzień, to całkiem nie miałam w zamiarach tego, żeby dzisiaj być już tutaj w domu. A jednak da się, da się, bez huha huha, powoli, spokojnie, da się. Czyli od pomysłu w twojej głowie do jego wykonania to naprawdę jest tylko twoja robota, jeżeli chcesz rzeczywiście to zrobić. I ja sobie bardzo ten przykład biorę do serca, sama dla siebie, że rzeczywiście, jeżeli dam odpowiedni czas i przestrzeń na to, żeby tą daną rzecz, która w mojej głowie jest, urzeczywistnić, to nie ma bata, ona się po prostu stanie. I tym pozytywnym akcentem chciałam życzyć Tobie dobrej nocy i pięknego poranka.